Dzisiaj jest bitwa TikTokerów, czyli takie wydarzenie, gdzie się zbierają najsławniejsi TikTokerzy i po prostu walczą o to, kto ma najlepsze TikToki.
Nagrywamy. Nagrywa się do piosenek i udaje się jakby, że się to śpiewa.
Dodatkowo spotykamy się z fanami oczywiście naszymi, bo bez nich nas by tutaj po prostu nie było. Robimy sobie zdjęcia, rozdajemy autografy, kręcimy TikToki. Jest to dla nas jako twórców bardzo wielki fun.
Jestem TikTokerem, oprócz tego, że tworzę content bardziej rozrywkowy, tworzę też filmiki artystyczne. No i jestem tutaj, żeby się spotkać z ludźmi, którzy mnie wspierają, obserwują i naprawdę jest bardzo miło.
No ja właśnie bardziej mam content psycho niż taki family friendly. A Harley, jaki ty masz content?
Ja mam przeróżny. U mnie znajdziecie łyżwiarstwo figurowe, znajdziecie taniec, znajdziecie lip sync, znajdziecie comedy, znajdziecie cosplay, znajdziecie transitions. Nie umiem się zamknąć w jednym pudełeczku, to nie dla Harley Quinn. <laughs> PL Harley Quinn zaprasza do Blue City na kolejne bitwy. Jest mega fun, mega moc i musicie tutaj być.
I oczywiście Dariusz Escandalo, zachęcam wszystkich bardzo serdecznie na to, żebyście przyszli do Blue City na bitwę, bo jest super mood i możemy się z wami zobaczyć.
Fajnie się bawimy.